Szanowni Państwo, nazywam się Robert Mielcarek, jestem przedstawicielem Stowarzyszenia Libertariańskiego. Reprezentujemy jako stowarzyszenie wolność ekonomiczną i wolność osobistą. Tutaj napadła mnie taka refleksja związana z obecnym kształtem debaty, mianowicie tutaj wszyscy Państwo prezentują takie typowo etatystyczne stanowisko. Nikt nie mówi tutaj o zwiększaniu wolności ekonomicznej, bo ustawa o opłacie audiowizualnej jest zmniejszeniem wolności ekonomicznej, to bardzo drastycznym. Nikt tutaj nie mówi o uwolnieniu rynku mediów, ponieważ ustawa o mediach narodowych jest tak naprawdę ponowną próbą paraliżu rynku mediów przez państwo. Zwłaszcza przeraziły mnie tutaj postulaty związane z tym, żeby na przykład opodatkować media prywatne, żeby te pokrywały potencjalne straty z reklam w mediach państwowych. To jest kompletne szaleństwo, drodzy Państwo. My też jako Stowarzyszenie Libertariańskie złożyliśmy na ręce posłów z ugrupowania Kukiz 15 dwie interpelacje. Pierwsza interpelacja się tyczy właśnie ustawy o mediach narodowych. Ja może Państwu przytoczę punkty właśnie z naszej interpelacji. Mianowicie artykuł 13 stanowi, że stanowisko marszałka Sejmu, marszałka Senatu, prezydenta i prezesa Rady Ministrów będą obligatoryjne, ogłaszane w mediach narodowych, ale właśnie w jakich sprawach te stanowiska będą ogłaszane, z jaką częstotliwością i w jakim celu. Także pytanie, czy to właśnie przypadkiem właśnie nie jest celowe, siłowe uzależnienie mediów publicznych w celach propagandowych samego rządu. Czy w świetle artykułu 17 organizacje polityczne, które funkcjonują w innej formie niż partie, na przykład właśnie jak wspomniany Kukiz 15, będą mogły liczyć na zagwarantowany w ustawie czas antenowy? To nie jest, tego ustawa już niestety nie precyzuje. Jaką funkcję pełni artykuł 26 konkretnie, który daje możliwość nielimitowanego przedłużenia kadencji przewodniczącego Rady Mediów Narodowych? Przecież to jest kwestia nadania władzy absolutnej takiemu przewodniczącemu i to może doprowadzić do dalszych nadużyć. I czy zbytnia swoboda kreowania wynagrodzeń przez podmioty związane z mediami narodowymi może mieć negatywną konsekwencję w postaci zbyt wysokich płac? Jeszcze jest, zwróciliśmy jeszcze uwagę na jeden zapis, mianowicie, że wyrażamy obawę, że artykuł 60 ustawy o mediach narodowych w połączeniu z artykułem 114 i 115 Ustawy o prawie telekomunikacyjnym stwarza możliwość odbierania stacjom prywatnym częstotliwości nadawczej. Odnieśliśmy wrażenie, że ta ustawa daje większą kompetencję nadawania częstotliwości nadawczej dla mediów publicznych kosztem mediów prywatnych. Także tutaj to jest też kwestia, która mam nadzieję, że przez pana ministra kultury Piotra Glińskiego będzie poruszona w samej interpelacji. Też jeszcze jest inna kwestia. Dlaczego państwo zapomnieli o tym, że to jest danina publiczna, czyli tak naprawdę podatek? To jest kolejny podatek, jest to konsekwencja realizacji sanackiej polityki Prawa i Sprawiedliwości. To jest kolejne obciążenie podatkowe, a nikogo z państwa to nie oburza. Obecnie rząd podnosi coraz bardziej podatki, a państwo w ogóle w tej sprawie nie reagują. Przecież na przykład PKP zapłaci, tak wynika z doniesień medialnych, 3 miliony złotych samego podatku. Przecież my za to zapłacimy podwójnie. Duże firmy usługowe, duże firmy produkcyjne dołożą ten podatek do swoich produktów. To jest tak zwana przerzucalność podatku. Po prostu to jest coś, co funkcjonuje w ekonomii od niepamiętnych czasów. No i tutaj, jeśli chodzi o opłatę audiowizualną, chcieliśmy zapytać, czy proponowane przez zespół poselski rozwiązanie jest odgórną ingerencją już zawarte umowy pomiędzy klientami firm energetycznych a samymi przedsiębiorstwami w tym wypadku. Jak właśnie to się ima do samych umów, które zawarli klienci i jakie rozwiązania prawne tutaj będą przedstawiane. Jak również będzie wyglądała, to jest bardzo ważne, ochrona tajemnicy skarbowej, skoro dane podatników oraz ich saldo wobec opłaty audiowizualnej będą udostępnione firmom energetycznym. To też jest kwestia, którą warto poruszyć dalej. I dlaczego spółki prawa handlowego, przecież jakimi są właśnie firmy energetyczne, będą uczestniczyć w procesie administracyjnym pobierania daniny publicznej, skoro do tego typu czynności administracyjnych są uprawnione tylko odpowiednie jednostki administracji podatkowej? Czyli co, zrobimy to samo, co było, co teraz robimy z mediami narodowymi, czyli przekształcamy ich osobowość prawną, czy to nie jest przypadkiem jakiś przyczynek do potencjalnej nacjonalizacji sektora energetycznego? Dlaczego firmy prywatne mają uczestniczyć też w procesie pobierania daniny publicznej? Jaka jest podstawa prawna do tego typu ingerencji właśnie spółki prawa handlowego? To jest też bardzo ważne pytanie.
Czas minął.
Ostatnie zdania. I jeszcze jest taka kwestia odnośnie akceptacji społecznej. Były dwa badania CBOS-u w sprawie właśnie akceptacji opłaty audiowizualnej. Dwukrotnie około 60% Polaków powiedziało, że sprzeciwia się tego typu formie pobierania daniny na media publiczne. Społeczeństwo powiedziało się tylko za finansowaniem mediów z budżetu państwa, ale bez dodatkowych obciążeń podatkowych czy fiskalnych.
No i jeszcze jest inna kwestia, że w projekcie ustawy nie zawarto informacji o kosztach poboru daniny na jednego odbiorcę końcowego i też warto by taką informację przedstawić, ile ten podatek będzie nas kosztował, bo wiadomo, że w państwie statystycznym za każdy podatek płacimy dwa, dwu albo trzykrotnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, ale przepraszam, bo może się mylę, ale wydaje mi się, że się pan nie przedstawił, a mam tu kilka nazwisk.
Robert Mielcarek.
Dziękuję bardzo.